Księga Izajasza, rozdział 40 od wiersza 26. Podnieście ku górze oczy, popatrzcie, kto to stworzył. Ten, który wyprowadza zastęp gwiazd w ścisłej liczbie. Wszystkie je zna po imieniu. Dzięki jego ogromnej sile i potężnej mocy żadnej z nich nie zabrakło. Dlaczego więc mówisz, Jakubie, i twierdzisz, Izraelu, że zakryta jest przed Panem twoja droga i nie dochodzi do Boga twoja sprawa? Czyżbyś nie wiedział, czyżbyś nie słyszał? Bogiem wiecznym jest Pan, Stwórcą krańców ziemi. On się nie męczy ani nie ustaje. Niezgłębiona jest jego mądrość. Zmęczonemu daje siłę, a bezsilnemu moc w obfitości. Nawet najmłodsi ustają, nawet młodzieńcy padają, lecz tym, którzy ufają Panu, przybywa wciąż nowych sił. Wzbijają się na skrzydłach jak orły, biegną nie tracąc tchu, prą naprzód i nie są zmęczeni. Nawołanie przez Boże Słowo, abyśmy zwrócili uwagę na Boże stworzenie, na to, co nas otacza. Podnieście ku górze oczy, patrzcie na gwiazdy i sam Pan mówi, przecież ja to wszystko stworzyłem. Przecież jest dokładnie taka liczba gwiazd, jak zaplanowałem. Żadnej z nich nie zabrakło. Kiedy popatrzymy na piękną naturę, na lasy, na drzewa, na jeziora, morze, na oceany, kiedy popatrzymy na słońce, na księżyc, możemy popatrzeć z taką świadomością, że przecież jest Bóg Stwórca. W takim przypadku, w takiej sytuacji naszego życia, kiedy pojawiają się wątpliwości, warto popatrzeć na to, co jest przed oczyma naszymi. Warto sobie uświadomić, przecież Bóg jest Stwórcą, przecież Bóg wypowiedział słowo i stało się i dokładnie tak, jak On zaplanował. To dlaczego mielibyśmy myśleć, że w naszym życiu to, co się dzieje, Bóg o tym nie pamięta, Bóg tego nie widzi, Bóg jest słaby, żeby zaingerować w nasze życie. Takie myśli tylko nas obciążają, męczą i osłabiają naszą wiarę. Lepiej popatrzeć na gwiazdy, lepiej popatrzeć na całą naturę, która nas otacza i która też na swój sposób chwali Pana i jest dowodem rzeczowym, że Bóg istnieje, że Bóg ma moc, że Bóg wszystko może i sprawia tak, jak chce. Takie pytania są tutaj podane w tym tekście. Czyżbyś nie wiedział? Czyżbyś nie słyszał, że Bogiem wiecznym jest Pan, że On jest twórcą krańców ziemi, że On wszystko czyni i nie męczy się, On nie ustaje, Jego mądrość nie ma granic?
I On też tym, którzy są zmęczeni, daje siłę. Właśnie, żeby przyjąć Bożą moc, należy sobie uświadomić, że jej potrzebuję, że jestem słaby, że jestem zmęczony. To nie jest wstyd być zmęczonym, to nie jest wstyd być słabym. Bo właśnie w takim stanie możemy przyjść do Boga i powiedzieć: Boże, potrzebuję Twojej siły, potrzebuję Twojej mądrości, Twojego wsparcia. Wstydem nie jest być słabym, wstydem jest w tej słabości trwać i pogrążać się. Ale kiedy przychodzimy do Boga, to wtedy możemy być świadomi tego, że On daje nam siłę. I to, co jest pięknego też w tym tekście dzisiejszym, to jest właśnie to, że gdy nawet młodzi ludzie sami w sobie, jeszcze z natury, są silni, są zaradni, mają możliwości, żeby radzić sobie w życiu, żeby załatwiać sobie wszystkie sprawy, żeby im się powodziło, to i tak oni w końcu stają się słabi. To i tak w końcu oni rezygnują i nie dają rady sobie w życiu. Ale ci, którzy ufają Panu, bez względu na wiek, nawet gdy jesteśmy w starszym wieku, to otrzymujemy nowe siły, przybywa nam wciąż nowych sił, także wzbijamy się w górę jak orły. Nie ma teraz tutaj czasu na to, żeby opowiadać o tym, jak orły odmładzają się, jak przeżywają drugą młodość, jak ten proces się odbywa. Ale to jest prawdą i my, bez względu na to, jaki jest nasz wiek, możemy czuć się młodo, dlatego że mamy siłę od Pana, że kiedy przychodzą słabości, kiedy przychodzi jakiś trud życia, to wtedy możemy wiedzieć, że możemy oprzeć się na Bogu. Możemy biec, nie tracąc tchu. Możemy przeć naprzód, tak jak tu jest napisane, i nie musimy być zmęczeni. Bo nasza siła, źródłem naszej siły jest sam Bóg, jest Chrystus, który daje nam zawsze na tyle łaski, na tyle pomocy, wsparcia, na ile tylko potrzebujemy. On nas nigdy nie opuści, On o nas nigdy nie zapomniał. Skoro Bóg pięknie wszystko stworzył, cały wszechświat, całą ziemię, przyrodę, to czyż miałby On nas zapomnieć? Jak dobrze jest zaufać temu i w tej ufności przyjmować nowe siły, mądrość, przyjmować taką chęć do życia. Chrześcijanie to ludzie, którzy nie rezygnują, którzy nie odwracają się wstecz, którzy idą do przodu, którzy prą do przodu. To już jest takie słowo przeć do przodu, czyli są pewne opory, są pewne przeciwności, a my przemy do przodu, bo mamy siłę naszą w Bogu. On się nie męczy, On nie ustaje i On taką właśnie siłę też nam daje, abyśmy bez rezygnacji, bez jakiegoś zwątpienia patrzyli do przodu i osiągali cele, które Bóg wyznaczył dla nas. Bóg daje nam ku temu siłę. Nie mów, że droga twojego życia przed Bogiem jest zakryta. Pan wszystko widzi, Pan wszystko wie. I On zawsze nam daje na tyle siły, abyśmy mogli poradzić sobie w każdym problemie, w każdej sprawie, abyśmy mogli patrzeć do przodu, nie rezygnować i zawsze Chrystusa mieć przed swoimi oczyma. A więc naprzód, naprzód, bo Pan prowadzi nas, Pan toruje drogę, Pan daje siłę. Ojcze, dziękujemy Ci za to, dziękujemy za Twoją łaskę, za Twoją wierność, dziękujemy, że Twoja moc obfituje w naszych słabościach i ostatecznie możemy stwierdzić, jesteśmy mocni nie z samych siebie, ale nasza moc pochodzi od Ciebie z góry. Amen.